Kiedy Polska odzyskała niepodległość?
11 listopada 1918 roku.
11 listopada
1918 roku.
Polska odzyskała niepodległość 11 listopada 1918 roku po 123 latach niewoli.
1918.
11 listopada 1918 roku.
Umowna data odzyskania przez Polskę niepodległości to jest 11 listopada 1918 roku.
Pytanie rzeczywiście, na które powinien znać odpowiedź każdy Polak. No oczywiście 11 listopada 1918 roku, po przybyciu Piłsudskiego dzień wcześniej do Warszawy, 11 Rada Regencyjna przekazała mu władzę wojskową, a 3 dni później cywilną.
Czym jest dla Ciebie patriotyzm?
Odpowiednie zachowanie podczas hymnu to takie, myślę, że podstawowe. Uczestniczenie w świętach państwowych, w życiu ojczyzny, utożsamianie się z jej historią i tradycjami.
Jest jakimś takim jakby wspieraniem swojej ojczyzny, na przykład podczas jakichś takich wydarzeń, tak, kulturowych i tak tym podobnych.
Patriotą jest dla mnie osoba, która potrafi dobrze mówić o swoim państwie, chociaż nie dzieje się z nim dobrze. Tak jak teraz w Polsce się nie dzieje dobrze, a jednak potrafimy. Patrioci potrafią mówić dobrze o swoim państwie.
Patriotyzm jest dla mnie przede wszystkim ruchem społecznym, jak i politycznym, w którym chodzi przede wszystkim o miłość do swojej ojczyzny.
Patriotyzm to najważniejsza wartość, myślę, dla każdej młodej osoby, która myśli jakkolwiek o swoim państwie i jest w stanie coś dla niego zrobić.
Patriotyzm jest dla mnie miłowaniem ojczyzny, w razie konieczności oddaniem za niej życia, szanowaniem polskich symboli, uczeniem się, aby móc pracować w ojczyźnie.
Patriotyzm to jest umiłowanie ojczyzny. Jak to mówi łacińska sentencja, amor patriae nostra lex.
Patriotyzm w dzisiejszych czasach to z definicji płacenie podatków, aczkolwiek według mnie to jakieś poświęcenie dla naszego narodu.
Patriotyzm to wielkie słowo. Ja jestem pragmatykiem i raczej unikam wielkich słów. Patriotyzm to raczej codzienna praca, uczciwość, odpowiedzialność, płacenie podatków. To jest takie bardziej przyziemne może, ale za to.
Patriotyzm jest dla mnie oddanie za ojczyznę wszystkiego, co mamy.
To jest to poświęcenie się ojczyźnie.
Patriotyzm, pojęcie bardzo szerokie i używane na wszelkie sposoby, ale wydaje mi się, że jest to takie poczucie wspólnoty, szacunku do historii własnej, do symboli narodowych.
Jak powinien postępować prawdziwy patriota?
Myślę, że objawia się to w W tym, żeby po prostu nie zakłamywać historii, żeby nie oszukiwać siebie i innych, w dbaniu o polską kulturę. Ważne jest także, żeby swoim zachowaniem świadczyć i nie wstydzić się tego, że jest się Polakiem.
Prawdziwy patriota powinien z dumą głosić, skąd jest, nie wstydzić się swojego pochodzenia oraz przede wszystkim nie narzucać innym tego, że jest lepszy od.
Prawdziwy patriota powinien dążyć do polepszenia sytuacji w swoim kraju.
Powinien miłować swoją ojczyznę, nie wstydzić się, że jest Polakiem. Na arenie politycznej, międzynarodowej pokazywać, że jest Polakiem i się tego nie wstydzi.
Prawdziwy patriota powinien kochać swój naród i dokonywać wszystkich tych rzeczy, które służą polepszeniu jego sytuacji.
Prawdziwy patriota to człowiek, który szanuje własną historię, szanuje symbole narodowe, szanuje drugiego człowieka.
Uczęszczać na święta państwowe, dbać o swoją ojczyznę, brać udział w wyborach.
Przestrzegać tradycji.
Uczestniczyć w świętach narodowych.
Szanować symbole narodowe.
Wywieszać polską flagę podczas świąt narodowych.
Znać hymn.
Na co dzień tak naprawdę to nie myślimy o patriotyzmie. Na co dzień nie używamy wielkich słów. No. Pracujemy, staramy się być dobrzy w tym, co robimy, uczciwi, nie wiem, płacący podatki czy abonament telewizyjny.
Powinien szanować swoje godło, flagę, uczciwie opłacać podatki i brać udział w świętach narodowych.
Ale każdy Polak, bez względu na to, jakie stanowisko zajmuje, patriotą jest wtedy, kiedy dla niego te wartości, o których wspomniałem, są bliskie sercu.